No witam Cię, trenerze. Dzisiaj niestety bez kamerki, mam małe problemy techniczne, ale nie zatrzymuje mnie to przed tym, żeby dać Ci dzisiaj konkretną dawkę wiedzy. Konkretną dawkę wiedzy, a przede wszystkim tutaj właśnie na czym będzie ona polegać? Na tym, że na przykładzie mojego klienta Szymona pokażę Ci, w jaki sposób on wygenerował 4000 zł w ciągu jednego miesiąca i to z samych konsultacji. Żeby Ci potwierdzić, że to nie są jakieś słowa rzucane na wiatr, wycinek z konwersacji z Szymonem. Tutaj właśnie Szymon jakby porównywał naszą współpracę w tym miesiącu do wcześniejszych współprac. Powiedział, że czuje się znacznie lepiej i co zmienił? Przede wszystkim właśnie tutaj zmieniliśmy rozmowę telefoniczną, bo widzieliśmy, że było dużo osób, które odbierało telefon, ale nie przelewało Szymonowi blika w postaci 75 zł na tą konsultację, przez co nie odbywały się te konsultacje, nie było aż takiej sprzedaży i efekty nie były aż tak dobre. Natomiast mała zmiana, jak tutaj Szymon sam stwierdził, po prostu przeanalizowałem tą rozmowę i stwierdziłem, że jest 3 na 10, no może nie była tak zła, ale poprawiliśmy ją i zobacz, w tym miesiącu 20 blików po 200 zł. Taka ilość gotówki z samych konsultacji pozwala pokryć koszta budżetu reklamowego i to dwukrotnie ponad. Dodatkowo pozwala wprowadzić kolejnego trenera, co też Szymon zrobił, czyli zatrudniliśmy trenera, przeprowadziliśmy mu proces wdrożenia oraz zostało mu jeszcze gotówki, którą można na przykład poświęcić na profesjonalną sesję fotograficzną, która również na przykład do takiej kampanii reklamowej się przydaje. Teraz pokażę Ci, jak zrobić to samo, jak Ty możesz być genialny w sprzedaży przez telefon i jakich zasad musisz się trzymać, żeby właśnie takie bliki od klientów na Twoje konsultacje dostawać. Są to 4 zasady, które ja właśnie wdrożyłem u Szymona i które wdrożył Szymon i też również to są jego po prostu przemyślenia, które dały mu najlepsze efekty. Po pierwsze, jeszcze zanim zacznę przekazywać Ci to samo mięso, pamiętaj, że rozmowa przez telefon tutaj to jest sprzedaż B2C, czyli tak zwana sprzedaż emocjonalna. I samo to już powinno Ci ustawić mindset na tą rozmowę. Po pierwsze, pamiętaj, że podczas rozmowy telefonicznej sprzedajesz płatną konsultację, a nie współpracę. To jest coś, co powinno Ci otworzyć głowę i wielu trenerów robi tutaj błąd, czyli przez rozmowę telefoniczną starają się już albo sprzedać współpracę, albo za dużo mówią o tym, w jaki sposób działają z klientem, albo za dużo mówią o tym, ile to wszystko kosztuje, jak to u nich wygląda. Pamiętaj, że na tym etapie zazwyczaj klienci z zimnego ruchu nie są jeszcze gotowi podejmować z Tobą żadnej współpracy. Pamiętaj, że właśnie podczas tej rozmowy chcesz tylko i wyłącznie sprzedać konsultację. Jak najmniej wspominać o współpracy, tylko konsultacja. Bo jeżeli zaczniesz za wcześnie opowiadać o warunkach współpracy, to właśnie zrazisz do siebie rozmówców i często będzie tak, że stracisz ich zaufanie, przez co oni będą myśleli, że do czegoś się zobowiązują przychodząc na tą konsultację, a nie wiedzą jeszcze, ile to wszystko kosztuje, nie wiedzą tak naprawdę, czy ty jesteś najlepszą opcją, czy w ich przypadku będziesz w stanie im pomóc. Także mają bardzo dużo znaków zapytania, a jeszcze ciągle mało odpowiedzi, dlatego nie wciskaj im współpracy na tym etapie.
Druga zasada. Cała rozmowa to sprzedawanie, może to bardzo źle brzmi, ale to sprzedawanie tego, kim jesteś, swojej osoby. Czyli nie jest tak, że ty teraz powinieneś ukrywać się za jakimś skryptem, za pytaniami, za strategiami rozmowy telefonicznej, ponieważ tak naprawdę ta osoba, która zostawiła kontakt, chce zobaczyć, kim ty jesteś, chce zobaczyć, jakie ty masz podejście, jaką masz energię, tak? I to, czyli twoja energia, to jakie masz podejście, to jak rozmawiasz z tą osobą, to czy jesteś ciepły, czy jesteś nastawiony na słuchanie, jest 100% bardziej istotne niż wszystko inne. Także nie myśl za dużo o tym, o czym mówić, bardziej słuchaj, pokazuj po prostu siebie. Poczuj się swobodnie. To jest bardzo ważne, żeby zadbać w takiej rozmowie telefonicznej luźną atmosferę, żeby ta rozmowa płynęła i żeby pytania nawiązywały do odpowiedzi twojego rozmówcy, tak? Czyli tutaj taki, nawiasem mówiąc, skrypt, który masz rozmowy telefonicznej, ok, on może być pomocny, ale nie nadużywaj go, bo czasami może zrobić więcej szkody niż pożytku. Trzecia zasada. Twój rozmówca, pamiętaj, że twój rozmówca stresuje się bardziej niż ty. Więc odłóż ten stres na bok i wyobraź sobie, że jesteś psychologiem. Przychodzi do ciebie osoba, która ma kompleksy, bardzo chce się ich pozbyć i wierzy, że możesz być osobą, która może jej pomóc. I zazwyczaj właśnie z takim podejściem ludzie przychodzą na tą rozmowę telefoniczną. Wierzą, że jesteś osobą, która może pomóc im rozwiązać ich kompleksy. Pomyśl również o tym, że to one bardziej stresują się przed tą rozmową niż ty. Przecież jeżeli mają swoje jakieś kompleksy, ty jesteś obcą dla nich osobą, nie znają cię i nagle ona ma się zwierzyć z problemów, które może są dla niej bardzo krępujące, no to zobacz, jak ona musi się być zestresowana w tej rozmowie. Więc nie potęguj tego efektu, odłóż ten stres na bok, zamiast, wiesz, stresować się takimi głupotami w stylu o, co będzie, jak nie będę miał o czym mówić, jakie mam pytania zadawać i usilnie próbować wymyślać jakieś pytania w głowie, po prostu pójdź na fali, realnie zainteresuj się jej sytuacją, co ją sprowadziło i zadawaj jej po prostu pytania o to, czy próbowała jakoś to zmienić, jak się z tym czuje, jakby chciała się czuć. To jest najważniejsze, to jest ta sprzedaż emocjonalna, a wszystko wyjdzie po prostu bardziej naturalnie i jako efekt uboczny, pozytywny zbudujesz zaufanie. I o to w tym wszystkim chodzi. Czwarta zasada i ostatnia, uświadamiaj czasami kilkukrotnie, że konsultacja, na którą chcesz zaprosić tą osobę, jest niezobowiązująca, a zarazem bardzo wartościowa dla tej osoby. Czyli podkreślaj, że przychodzenie na konsultację nie obliguje jej do podejmowania z tobą współpracy, dzięki czemu zrzucasz z niej taką presję i odpowiedzialność, że jak przyjdzie, to będzie musiała za coś zapłacić. Po prostu przedstaw tak naprawdę tą konsultację jako rozwiązanie, albo przynajmniej jakiś wstęp do rozwiązania jej problemów, Tak, bo ona na przykład chce schudnąć i nie wie, jak to zrobić, albo ma jakieś problemy ze stawami, jak ćwiczy, i ty pokazujesz, że ta konsultacja to może być rozwiązanie jej problemów, bo na tej konsultacji możesz sprawdzić dokładnie, co jej jest, możesz jej podpowiedzieć, jak może robić coś inaczej, lepiej i jak samodzielnie może dojść do niektórych rzeczy, jak może rozwiązać ten problem. Więc jak wypozycjonujesz w ten sposób tą konsultację, to wtedy ta osoba będzie miała takie wrażenie, że ta konsultacja to jest tak naprawdę świetna okazja, która może bardzo jej pomóc, która do niczego jej nie zobowiązuje i to jest nie do odrzucenia. Nie traktuj tego jako wstęp do współpracy. Nie mów, że przyjdziesz na konsultację, potem przedstawię Ci ofertę swojej usługi. Nie. Przyjdziesz na konsultację, zrobimy dla Ciebie konkretny plan działania, sprawdzimy, czy wszystko jest w porządku, poradzimy sobie, pomożemy Ci rozwiązać ten, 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 ten problem. Konsultacja kosztuje tyle i tyle. To jest wszystko. Sprzedajemy konsultację. Jeżeli ona będzie widziała w tym sens, przyjdzie. Także to jest wszystko ode mnie. Bardzo konkretny, treściwy odcinek, ale jeżeli wprowadzisz te 4 małe zmiany podczas swojej rozmowy telefonicznej, uwierz mi, że będziesz robił takie wyniki, będziesz zbierał bliki po prostu po 200 zł za konsultację i z samych konsultacji będziesz mógł naprawdę, naprawdę zarobić fajne pieniądze, dodatkowo tutaj wnosić ten biznes na wyższy poziom, móc reinwestować te pieniądze w kampanię reklamową, w profesjonalne zdjęcia dla swojego teamu i tak dalej, i tak dalej. Także pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia niedługo.